Witamy Państwa serdecznie na zajęciach kącika języka norweskiego. W dzisiejszym segmencie tematycznym chcielibyśmy omówić lekcje od 101 do 105 i omówimy słownictwo związane z lokalizacją. W części gramatycznej przedstawimy norweskie liczebniki porządkowe, natomiast później też skupimy się na tym, jak pytać się o drogę i jak komuś wytłumaczyć, jak gdzieś dotrzeć, a także jak w języku norweskim czyta się poprawnie daty. Także zaczynając od lekcji 101, od lokalizacji części pierwsza. Tutaj mamy następujące słówka. Her to po norwesku tutaj, der tam, til venstre na lewo, til høyre na prawo, i midten po środku, oppe u góry na górze, nede na dole, bak z tyłu za, bakerst zupełnie z tyłu, całkiem z tyłu, foran z przodu przed, rundt wokół, over to nad, under pod, ovenfor powyżej. I mamy następujące zdania. Państwo macie z kolei grafikę, zdjęcie na mojej Norwegii. Her på bildet har vi et rom. Mamy tutaj na zdjęciu pewien pokój. I midten av rommet står det et bord, og rundt bordet har vi fire stoler. Po środku pokoju stoi stół, a wokół stołu mamy cztery krzesła. Ovenfor, bądź też over, bordet henger det en lampe. Powyżej stołu, nad stołem wisi lampa. Nede på gulvet ligger et teppe. Na dole na podłodze leży dywan. Til venstre står det en kommode. Na lewo stoi komoda. Bak bordet og litt til høyre står det et skap med tallerkener. Za stołem i trochę na prawo stoi szafka z talerzami. Bakerst i rommet har vi et skap til, samt ei dør og et vindu. Czyli całkiem z tyłu pokoju mamy jeszcze jedną szafkę, a także drzwi i okno. Lekcja 102 to druga część segmentu poświęconego lokalizacji. På hjørnet to po norwesku na rogu, i hjørnet to w rogu, rundt hjørnet to za rogiem, ved siden av oznacza obok, like ved to tuż obok, overfor oznacza naprzeciwko, på motsatt side to po przeciwnej stronie, i slutten av na końcu, i nærheten av w pobliżu. I tutaj również macie Państwo mapkę. Se på kartet over en del av Trondheim sentrum og finn Trondheim kino, Kaffe Ni Museer, Norsk Døvemuseum, Nidelven skole, Sankt Olavs kirke, Nidarosdomen og Erkebispegården. Spójrz na plan fragmentu centrum Trondheim i znajdź Kino Trondheim, kawiarnię 9 muzeów, Norweskie Muzeum Niesłyszących, Szkołę Nidelven, Kościół Świętego Olafa, Katedrę Nidaros i Pałac Arcybiskupi.
Trondheim Kino er på hjørnet av Prinsens gate og Bispegata. Czyli kino Trondheim jest na rogu ulic Prinsens gate i Bispegata, czyli dosłownie na rogu ulic Książęcej i Biskupiej. Ved siden av Trondheim Kino ligger Norsk Døvemuseum, czyli obok kina Trondheim leży Norweskie Muzeum Niesłyszących. Overfor Trondheim Kino har vi Kafé Ni Museer. Naprzeciwko kina Trondheim mamy kawiarnię 9 muzeów. I slutten av Sparres gate ligger Nidelven skole. Na końcu ulicy Sparres gate znajduje się szkoła Nidelven. I nærheten av Nidelven skole ligger Sankt Olavs katolske domkirke. W pobliżu szkoły Nidelven znajduje się katolicka katedra Świętego Olafa. På motsatt side av Prinsens gate har vi luthersk domkirke, Nidarosdomen og Erkebispegården, som ligger like ved domkirken. Czyli po przeciwnej stronie ulicy Prinsens Gate mamy katedrę luterańską, Nidarosdomen oraz pałac arcybiskupi, który leży tuż obok katedry. I hjørnet av Erkebispegårdens bygninger finnes Rustkammeret, czyli w rogu budynków pałacu arcybiskupiego znajduje się zbrojownia.
W lekcji 103 przechodzimy do liczebników porządkowych. Bo ile liczebniki główne omawiane były już jakiś czas temu, o tyle o porządkowych jakoś nam się trochę zapomniało, a będą nam wkrótce potrzebne. Najprostszą zasadą tworzenia liczebników porządkowych jest dodanie do liczebnika głównego końcówki D lub T. Ale jak wiadomo, zasady są po to, żeby je łamać. Wyjątków jest całkiem sporo, najwięcej chyba w pierwszej dziesiątce. A więc zaczynamy od tej właśnie pierwszej dziesiątki. 1, czyli n, pierwszy to første, 2 to, drugi andre, 3 tre, trzeci tredje, 4 fire, czwarty fjerde, 5 fem, piąty femte, 6 seks, szósty sekste, 7 sju albo syv, to zależy od regionu, i odpowiednio siódmy sjuende, syvende, 8 åtte, ósmy åttende, 9 ni, dziewiąty niende, 10 ti, dziesiąty tiende. I druga dziesiątka, 11 elve, 11 elfte, 12 tolv, 12 tolvte. Dalej jest dosyć łatwo, bo lecimy według zasady. 13 tretten, 13 trettende, 14 fjorten, 14 fjortende, 15 femten, 15 femtende, 16 seksten, 16 sekstende, 17 sytten, 17 syttende, 18 atten, 18 attende, 19 nitten, 19 nittende.
20, w zależności od dialektu, od regionu, albo tjue, albo tyve i 20 odpowiednio tjuende, tyvende. Tak samo jest przez całą trzecią dziesiątkę, więc no, mogą być dwie formy. 21 tjueen albo enogtyve, 21 tjueførste albo enogtyvende, 22 22 albo toogtyve, 22 tjueandre albo toogtyvende, 23 tjuetre albo treogtyve, 23 tjuetredje albo treogtyvende, 24 tjuefire, fireogtyve, 24 tjuefjerde, fireogtyvende, 25 tjuefem, femogtyve, 25 tjuefemte, femogtyvende i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. 30 to tretti albo tredve, a więc również dwie formy. 30 w tym wypadku trettiende albo tredevte. Tak samo jest dalej. 31 trettien, 30, 31 trettiførste albo enogtredevte. 40 to 40, 40 førtiende, 50 femti, 50 femtiende, 60 seksti, 60 sekstiende, 70 sytti, 70 syttiende, 80 åtti, 80 åttiende, 90 nitti, 90 nittiende, 100 to 100, sety, setny, hundrede. 200 200, dwusetny 200. Jeśli mamy setki z dziesiątkami, to tak dla przykładu 240, 240, 240, 241 i tak dalej, i tak dalej według zasady.
Lekcja 104 to słownictwo i wyrażenia związane z pytaniem o drogę. Oto typowe zapytania o drogę w języku norweskim. Unnskyld, kan du vise meg veien til? Oznacza przepraszam, czy możesz pokazać mi drogę do? Unnskyld, jeg leter etter. Przepraszam, szukam. Unnskyld, vet du hvor ligger? Przepraszam, czy wiesz, gdzie leży? I tutaj jakaś lokalizacja. Hvordan kan jeg komme fram til? Jak mogę dostać się do? Hvor kan jeg finne? Gdzie mogę znaleźć? Ord og uttrykk. Słówka i wyrażenia. Et kryss, et veikryss to skrzyżowanie. Å fortsette, kontynuować, iść dalej. Slettes ikke, absolutnie nie, wcale nie. Ingen årsak, nie ma sprawy. En tang to po norwesku obcęgi. Å unngå to unikać. Å se ut som, wyglądać jak. Å ta feil, mylić się, pomylić się. Et skilt to szyld bądź też znak. Raskt to szybko. Overfor, naprzeciwko. En underetasje to suterena, niski parter. Et kart to po norwesku mapa. Et bykart to plan miasta.
I dialogi. Unnskyld, kan du vise meg veien til Nav-kontoret?
Ja visst. Du må gå rett fram, helt til krysset med Ibsens gate, svinge til venstre og fortsette ca. 200 meter nedover gaten. Nav-kontoret er på hjørnet av Ibsens gate og Wergelandsveien.
Tusen takk. I tłumaczenie. Przepraszam, czy możesz pokazać mi drogę do biura NAV?
Jasne. Musisz iść cały czas prosto, aż do skrzyżowania z ulicą Ibsena, skręcić w lewo i iść dalej około 200 metrów w dół ulicy. Biuro NAV jest na rogu ulicy Ibsena i Wergelanda.
Bardzo dziękuję. Unnskyld, jeg leter etter Kaffe Biba. Er det langt herfra?
Nei, slett ikke. Du må ta den første gaten til høyre. Kaffe Biba er rett rundt hjørnet.
Så flott, mange takk.
Ingen årsak.
Przepraszam, szukam Kafe Biba. Czy to daleko stąd?
Nie, absolutnie nie. Musisz skręcić w pierwszą ulicę w prawo. Kafe Biba jest tuż za rogiem.
Jak super, wielkie dzięki.
Nie ma sprawy.
Unnskyld, vet du kanskje hvor tannlegeklinikken Tang ligger?
Nei. Jeg vil helst unngå kontakter med tannleger. Beklager.
Jeg har deres adresse, og det står der at klinikken er i Solveien 8. Solveien 8 er her, men det ser ut som et vanlig hus. Ikke noe skilt eller noe.
La meg kikke på det. Oi, det ser ut som du har tatt feil. Tannlegeklinikken Tang finnes i Sølvveien 8, ikke Solveien. Det er på den andre siden av byen.
Å fy, søren. Vet du hvordan jeg kan raskt komme dit?
Du kan ta trikken. Trikk nummer 12. Holdeplassen er ikke langt unna. Den er faktisk på motsatt side av hvor vi står.
Tak. Przepraszam, czy wiesz może, gdzie leży klinika dentystyczna Obcęgi?
Nie. Wolę unikać kontaktów z dentystami, przykro mi.
Mam ich adres i tam pisze, że klinika jest na ulicy Słonecznej 8. Słoneczna 8 jest tutaj, ale to wygląda na zwykły dom. Żadnego szyldu ani nic.
A pozwól mi na to zerknąć. Ups, wygląda na to, że się pomyliłeś. Klinika dentystyczna Obcęgi znajduje się przy ulicy Błotnistej 8, a nie Słonecznej. Na drugim końcu miasta.
O, do diaska. Wiesz, jak mogę się tam szybko dostać?
Możesz jechać tramwajem. Tramwaj numer 12. Przystanek jest niedaleko, konkretnie po przeciwnej stronie ulicy.
Unnskyld, hvor kan jeg finne nærmeste matbutikk?
A den nærmeste matbutikken, det blir vel Rema 1000. Ja, du må gå til slutten av denne gaten og til venstre bak urmakerbutikken. Deretter du må ta den andre veien til høyre. Rema 1000 er overfor Postbanken, men du må passe på, fordi den er i underetasje av et bolighus, og det er lett å overse den.
Det var litt komplisert. Kan du vise meg veien på bykartet?
Ok.
Przepraszam, gdzie mogę znaleźć najbliższy sklep spożywczy?
A, najbliższy sklep spożywczy to będzie chyba Rema 1000. Tak, musisz dojść do końca tej ulicy, a potem iść w lewo za sklepem zegarmistrza. Potem musisz skręcić w drugą ulicę na prawo. Rema 1000 jest naprzeciwko banku pocztowego, ale musisz uważać, bo znajduje się w suterenie budynku mieszkalnego i łatwo ją przeoczyć.
To było trochę skomplikowane. Czy mogłabyś pokazać mi drogę na planie miasta?
Okej.
I ostatnia lekcja na dziś, lekcja 105, a w niej daty. Daty po norwesku podajemy na dwa sposoby. Jeśli zapisujemy datę z miesiącem zapisanym słownie, na przykład 21 marca 2013, powiemy den 21. mars 2013, czyli w dosłownym tłumaczeniu 21 marca 2013. Jeśli zapisujemy miesiąc w formie cyfrowej, czyli na przykład 21.03.2013, to czytamy den 21. i tredje 2013, czyli dosłownie 21 w trzecim w domyśle miesiącu 2013. Kiedy podajemy daty z poprzedniego tysiąclecia, rok podajemy w formie dwóch tworzących go liczb dwucyfrowych, czyli na przykład jeśli mamy 12.02.1987, czytamy den 12. i andre 1987, czyli dosłownie 12 w drugim domyśle miesiącu 1987. 6 września 1772, zapisany 06.09.1772, przeczytamy den 6. i 9. 1772, czyli 6 w dziewiątym miesiącu 1772. Sytuacja jest nieco bardziej skomplikowana, kiedy druga dwucyfrowa liczba opisująca rok jest mniejsza niż 10. Wtedy robimy to tak. Dla przykładu 30 sierpnia 1801 roku przeczytamy den 30. august 1801, czyli dosłownie 30 sierpnia 1801. No jeśli jesteśmy konserwatywni, zawsze możemy przeczytać to den 30. august 1801, czyli dosłownie 30 sierpnia 1801. Jeszcze taka mała uwaga. Podana przez nas norma dla lat 2000 w górę jest zgodna z wytycznymi Rady Języka Norweskiego. Natomiast na co dzień można usłyszeć wersję wzorowaną na latach tysięcznych, czyli na przykład 2013, czyli 2013. Nie 2013, czyli 2013. Na przykład 21 marca 2013 roku w takim układzie przeczytaliśmy den 21. mars 2013. I podobnie ma się sprawa z dawnymi, dawnymi latami 1000, 1099, czyli Rada Norweska nakazuje mówienie 1099, czyli 1909, ale 1099, ale potocznie można usłyszeć czasami 1099, czyli 1099. I zanim przejdziemy do dialogów, jeszcze kilka wyrażeń. Å bli født, urodzić się, en fødselsdato, data urodzenia, å oppløse, rozwiązać i år, w tym roku, et slag, tu w tym naszym kontekście będzie bitwa.
I dialogi. Hva er din fødselsdato?
Den 12. 7. 1980. Og din, når ble du født?
Jeg ble født den 1. mai 1991. Jaka jest twoja data urodzenia?
12 lipca 1980 roku. A twoja? Kiedy ty się urodziłeś?
Urodziłem się 1 maja 1991 roku.
Husker du når unionen mellom Norge og Sverige ble oppløst?
Det var i 1905, men jeg husker ikke den nøyaktige dagen.
Pamiętasz, kiedy została rozwiązana Unia pomiędzy Norwegią a Szwecją?
To było w 1905 roku, ale nie pamiętam dokładnej daty.
Når begynner skoleåret i år?
Hos oss den 22. August, men du må sjekke om det er samme dato hos dere.
Kiedy w tym roku zaczyna się rok szkolny?
U nas 22 sierpnia, ale musisz sprawdzić, czy u was tak samo.
Når skjedde slaget ved Grunwald?
Den 15. Juli 1410.
Og slaget ved Stiklestad?
Den 29. I 7. 1030.
Kiedy odbyła się bitwa pod Grunwaldem?
15 lipca 1410 roku.
A bitwa pod Stiklestad?
29 lipca 1030.
I to wszystko na dzisiaj w tym segmencie tematycznym. Dziękujemy Państwu serdecznie za uwagę. Zapraszamy oczywiście na kolejne lekcje i życzymy spokojnych, radosnych i wesołych świąt Wielkiej Nocy.
Czyli god påske.
God påsken. Do widzenia.